Dobrze, więc witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się oczywiście Kenzi i w dzisiejszym materiale jesteśmy sobie na serwerze KenziCraft.pl i w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak zrobić enchant, gdyż jeszcze enchantu nie ma do zakupu, a jest tajna receptura, jak go zrobić. Także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam was do oglądania. A więc, moi drodzy, jesteśmy już sobie na wyspie, w ogóle mamy tutaj mnóstwo zwierzątek, bo jak wiecie, się porespiły nam przez całą noc, bo jeśli wiecie, jeśli oglądaliście streamy, to moby, w sensie zwierzęta są na razie włączone na wyspach, że się normalnie respią, ze względu na to, że nie ma jeszcze mob spawnerów, żeby było to jakieś utrudnienie i tak dalej. Mob spawnery zostaną włączone już niebawem, już na dzisiejszym live'ie, zależy kiedy to oglądacie w sumie. Aczkolwiek tak to mniej więcej wygląda. W ogóle czy mnie stać na zrobienie jakiegokolwiek... Tak, mam $1000, więc powinno starczyć. A więc, moi drodzy, aby taki enchant sobie sprawić, to teoretycznie to byście mogli normalnie krowy sobie pohodować, ale resp wam się zrespią krowy, to jest tak mały, że to nie wiem. My tutaj, jak widzicie, rozmnażaliśmy już trochę, dlatego ich mamy aż tyle. A i generalnie tego wszystkiego mamy aż tyle, bo bardzo dużo rozmnażaliśmy tutaj z Boberkiem i Entitem. A więc, moi drodzy, <laughs> aby sobie wykonać tą recepturę, musimy wpisać sobie is shop, tak dokładnie, potrzebujemy trochę dolarków, aby zakupić sobie, moi drodzy, czekajcie, gdzie to było? W rolnictwie? Tak, w rolnictwie mamy trzcinę, także sobie taką trzcinę kupujemy, mamy już 16, tyle nam na spokojnie starczy, wracamy sobie do menu i teraz sobie idziemy, nie wiem gdzie, poczekajcie, muszę to znaleźć, barwnik, nie, tu, nie, tu, o, tu. <laughs> I tutaj mamy, mordeczki, skórę do zakupu. Kupujemy sobie obsydian i już automatycznie mamy na nas najzwyczajniej w świecie enchant. Teraz tworzymy sobie papier. Pięknie, proszę bardzo. Tutaj, nie tak? Jak się robiło? A, tak. Tak, tak. <laughs> Teraz jedyne, czego nam brakuje, to diamentów, które nie wiem gdzie są. O, tutaj mamy skrzynki, więc pewnie tutaj będą jakieś diamenty. Aha, jesteśmy biedni, nie mamy diamentów, okej. Dobra, podpieprzymy Boberowi. Pewnie znacie Bobera. Bober to legenda mojego kanału w każdym bądź razie. Kto nie wie, ten niech sobie obejrzy stare odcinki. To było coś, mordeczki. Czy pan Bober ma jakieś diamenty? Ty, pan Bober też jest po prostu biedny. Ciasto se ma, ale po prostu pan Bober też jest biedulek jeden wielki i kurde... Coś mu nie pykło. Dobrze, mordeczki, a więc muszę wydać kolejne grube pieniądze, aby zakupić sobie jakieś minerały, czyli między innymi tutaj diament, Boże, 400 dolków, nie. Aj karamba. Aj karamba. O, ty bije mnie latające Gunwo. Wiesz co? Wiesz co? Zrespisz się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwej porze. Wyłączę cię na tym serwerze i po tym odcinku już nikt nie będzie miał z tobą problemów, bo po prostu ciebie nie będzie. Wyłączę cię na zawsze, już nigdy się nie zrespawnisz. W ogóle wam się nie chwaliłem, że w skrzynce epickiej trafiłem sobie Crazy Sworda, czyli epicki miecz, jak tam to jest nazwane. Czyli miecz z sharpnessem szóstką, także mega fajnie, moi drodzy. I kurde pieczone, teraz zabijam na dwa hity takiego fantoma. No i moi drodzy, teraz najzwyczajniej w świecie pozostało nam stworzyć sobie enchancik, jak już mamy te wszystkie przedmioty. Proszę bardzo, proszę bardzo. I proszę bardzo, macie enchancik. Chyba jeszcze nikt w ogóle enchantu sobie jakby nie zrobił, bo generalnie nikt nie wpadł na tak prosty pomysł. Enchantu jeszcze do kupienia nie ma w sklepie, gdyż ponieważ nie chcieliśmy wszystkiego dodawać. Niektóre rzeczy będziemy po prostu powoli dodawać. Generalnie połowa z was pyta, co z elytrą, jak zdobyć elytrę. Moi drodzy, elytra jest tylko i wyłącznie do zdobycia z zestawu lotnik, który możecie znaleźć na stronie www.kenziCraft.pl. I tam tylko i wyłącznie możecie zdobyć sobie taką elytrę, bo inaczej, no to nie. A więc co, moi drodzy, myśmy stworzyli enchant, to był taki krótki materiał, który wam tutaj pokazałem generalnie co i jak. Zapraszam was na streamy, bo tam się będzie najwięcej działo z procesu tworzenia naszej wyspy, a już niebawem pojawią się kolejne epickie materiały na mój kanał, właśnie z serwera KenziCraft i nie tylko. Dlatego subskrybujcie ten kanał po więcej, zostawcie łapeczkę w górę, skomentujcie. No i co? Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Yo!